Siema, ja jestem Seciak i dzisiaj prezentuję Wam pierwszy film z całej serii materiałów, które zamierzam poświęcić e, załodze słomianych kapeluszy. Mm, oczywiście każdy słomiany dostanie swój własny film, e, swój własny odcinek e, i myślę, że e, pierwszy materiał tego typu można zacząć e, od najważniejszej osoby w całej załodze, czyli oczywiście od e, naszego kapitana Monkey D. Luffy'ego. Luffy'ego poznajemy jako siedemnastoletniego, pełnego ambicji oraz wielkich marzeń, ale również dość dziecinnego oraz prostodusznego, prostolinnego człowieka. Natomiast za sprawą retrospekcji możemy zobaczyć całe zaplecze jego charakteru, możemy poznać wydarzenia, dzięki którym stał się tym, kim jest już w wieku tych lat siedemnastu, oraz mamy okazję zobaczyć osoby, które największy wpływ na Luffy'ego miały właśnie w tych latach dziecięcych, które tak bardzo ukształtowały jego późniejszy charakter. I tak, Shanks, mówię o tobie, z pewnym przekąsem używając słów mamy okazję zobaczyć, a to ze względu na to, że no niestety Shanksa właśnie mamy okazję bardzo rzadko spotkać w mandze, zobaczyć jego akcję, czy to właśnie w różnych, różnego rodzaju retrospekcjach, czy nawet w obecnym, teraźniejszym timeline'ie historii. I to właśnie Shanks miał największy wpływ na dziecięcego Luffy'ego w jego decyzji o zostaniu piratem. Natomiast całą tą sytuację powinniśmy wziąć z pewną naiwnością, właśnie naiwnością dziecięcego Luffy'ego, ponieważ życie, które on wtedy zaobserwował, było życiem pełnych, pełnym zabaw, imprez, picia, śmiania się, jedzenia i ogólnie spędzania czasu z przyjaciółmi, wolnego od trosk pirackich spraw, czy ogólnie wolnego od trosk dorosłego życia. Jednakże sama ta beztroska chęć do życia jako wolny człowiek podziałała w obie strony, gdyż Luffy oznajmił Shanksowi, że on jako pirat nie będzie chciał niczego podbijać, a jedyne czego pragnie to być najbardziej wolnym człowiekiem na całym świecie. I dokładnie takich samych słów użył kiedyś były kapitan Shanksa, czyli Gol D. Roger, król piratów. No i właśnie dzięki temu między Shanksem a Luffym wywiązała się pewna umowa, podczas której mm, Shanks przekazał Luffy'emu swój słomiany kapelusz, który zresztą wcześniej należał do Rogera, który przekazał go Shanksowi.
No i Luffy ma zwrócić ten kapelusz, gdy już zostanie wielkim piratem. Umowa, która zresztą obowiązuje aż do dzisiaj, niestety wielkimi krokami zbliża się ona ku końcowi wraz z zapewnieniami Eiichiro Ody, że cały One Piece znajduje się obecnie w swojej końcowej fazie i już za dużo historii nam niestety do śledzenia nie zostało. Pozostaje nam mieć jedynie nadzieję w dość pokraczne umiejętności Ody w przewidywaniu długości trwania jego mangi, które zresztą już nam niejednokrotnie zdążył udowodnić, twierdząc, że One Piece znajduje się w sześćdziesięciu procentach, później mówił, że w pięćdziesięciu pięciu procentach po paru latach. Także możemy mieć nadzieję, że obecnie wyznaczony termin, czyli pięć lat, i to chyba powiedział dwa lata temu, no raczej nie będzie obowiązywał. Miejmy nadzieję, że historia One Piece'a będzie trwała jak najdłużej. Jeśli chodzi o rodzinę Luffy'ego, no to można ją podzielić w zasadzie na dwie części, tą biologiczną i tą przyrodnią, gdzie dla niego samego prawdopodobnie ta rodzina przyrodnia jest znacznie ważniejsza. Z jego biologicznej rodziny znamy tylko dwie osoby i są to jego ojciec, Dragon, który w wychowaniu Luffy'ego nie brał żadnego udziału, oraz jego dziadek Garp, który chciał dla swojego wnuka, aby został on, tak jak zresztą on sam, członkiem Marines. Aczkolwiek biorąc pod uwagę metody wychowawcze Garpa, czyli już sławna pięść miłości oraz to, że pozostawił Luffy'ego pod opiekę bandytów, którzy mieli go wychować, no to chyba nie, nie jest to nic dziwnego, że Luffy wybrał taką ścieżkę, a nie inną, czyli właśnie ścieżkę pirata, a nie żołnierza Marines. Natomiast znacznie ciekawiej prezentuje się jego rodzina przyrodnia i są to również dwie osoby. Jest to Ace oraz Sabo, którzy jako dzieci wychowy-, wychowywali się razem i którzy po pewnym czasie postanowili oficjalnie nazywać się braćmi. Cała trójka podzielała marzenia o zostaniu piratami, natomiast ich losy bardzo różnie się potoczyły i może tutaj dla osób, które jeszcze mangi ani anime nie oglądały, chociaż ten materiał w sumie miał być dla osób, które są zaznajomione z jednym czy drugim, chociaż widzę, że ten materiał bardziej jest takim filmem wprowadzającym do postaci niż takim bardzo inside'owym. Więc może o losach pozostałych braci nie będę tutaj wspominał, ponieważ dla kogoś, kto mangi nie czytał ani nie oglądał anime, byłoby to no niesamowicie wielkimi spoilerami.
Luffy, tak jak już mówiłem, jest bardzo dziecinną i prostolinijną postacią, natomiast gdy wymaga tego sytuacja, potrafi on być bardzo poważny i bardzo stanowczy. Przeważnie taka sytuacja ma miejsce w obronie pokrzywdzonych i być może kłóci się to z wizerunkiem pirata, natomiast tak jak już sam wspomniałem, tak jak Luffy powiedział, nie zamierza on niczego podbijać, ani powiedzmy bogacić się na nieszczęściu innych, a zostać najbardziej wolnym człowiekiem na świecie. I gdy on sam widzi, że komuś wolność jest odbierana, no to nie potrafi obok tego przejść obojętnie. Sam Oda powiedział kiedyś zresztą, że Luffy swoich przeciwników nie zabija, z racji tego, że śmierć równa się śmierci marzeniom, a te są dla Luffy'ego bardzo ważne, właśnie tak jak jego marzenie o byciu wolnym człowiekiem. No i stąd jego wybór na rozwiązywanie konfliktów, no nie powiem, że bezkrwawych, ale bez śmierci swoich oponentów. No i właśnie za sprawą tego, że nie potrafi sobie przejść obojętnie w sytuacji, gdy czyjaś wolność jest odbierana, często sprowadza tym kłopoty na swoją załogę, tak jak to było na przykład w przypadku archipelagu Sabaody, gdzie w domu aukcyjnym, kiedy zobaczył, że ludzie są tam sprzedawani do niewoli, uderzył człowieka, który przynależy do grupy Celestial Dragons, tym samym skazując się na gniew marynarki wojennej, która skończyła się wysłaniem za nimi admirała Kizaru. W sumie cała ta akcja na archipelagu i uderzenie Celestial Dragona miała znaczący wpływ na dwuletni timeskip, który w serii się pojawił, ponieważ może nie bezpośrednio, ale idąc sznurkiem przyczynowo-skutkowym, w końcu doprowadziło to do rozsiania, rozsiania słomianych po różnych zakątkach świata One Piece. I mówiąc o załodze słomianych, można powiedzieć, że są oni taką trzecią rodziną Luffy'ego, gdzie na przykład taki Chopper może stanowić rolę młodszego braciszka, a osoby trochę starsze, jak na przykład Robin czy Franky, no może nie tyle stanowią rolę takich figur rodzicielskich, tym bardziej, że to Luffy jest całym kapitanem na ich statku. O tyle są to postacie już trochę bardziej dorosłe, trochę bardziej stonowane. Także mamy cały przekrój, tak jak to, cały przekrój wiekowy, tak jak to w rodzinach bywa. No i mamy jeszcze Brooka, prawie stuletniego, ale w wypadku szkieletu wydaje mi się, że nie powinno mu się <laughs> wypominać wieku.
Wielkim wydarzeniem w życiu Luffy'ego była bitwa w Marineford, która skończyła się tak, jak się skończyła, powodując tym załamanie Luffy'ego oraz jego całego charakteru. Na szczęście Luffy posiadał wtedy osobę, która potrafiła go opamiętać i postawić na nogi, dzięki Chijimbe. Natomiast można zaobserwować zmianę w nastawieniu i charakterze Luffy'ego właśnie po tym całym arku, który wydarzył się na Marineford. Zresztą obecnie w mandze coraz mniej tej dziecinności Luffy'ego możemy oglądać. Staje się on takim bardziej poważnym, odpowiedzialnym dowódcą, zresztą którym powinien być jako kapitan. Także nie można Odzie tutaj zarzucić, że protagonista jego mangi nie przechodzi przemiany. Właśnie wręcz przeciwnie, ta przemiana następuje, aczkolwiek biorąc pod uwagę całą obszerność tej serii, w momencie kiedy ten materiał kręcę, mamy tysiąc dwadzieścia cztery rozdziały już. Być może na pierwszy rzut oka nie da się tego tak łatwo zauważyć, śledząc całą serię rozdział po rozdziale, aczkolwiek patrząc z szerszej perspektywy, zmianę charakteru Luffy'ego można zauważyć i myślę, że na obecnym etapie jest ona nawet dość imponująca. Jeśli chodzi o ten materiał, to myślę, że było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam on podobał. Tym bardziej, że tak jak mówiłem na początku, chciałbym zrobić całą serię tych materiałów z każdym słomianym. Jeżeli macie jakieś uwagi, co mógłbym poprawić w następnych materiałach, co mógłbym dodać lub odjąć, czy ogólnie coś zmienić, no to napiszcie w komentarzach. Bardzo chętnie wszystkie uwagi przeczytam. Na przykład w tym materiale nic nie mówiłem o, o owocu Gomu Gomu, który Luffy posiada. A to z racji tego, że właśnie są to materiały poświęcone postaciom, niekoniecznie im umiejętnościom bitewnym, więc jeśli o to chodzi, no to właśnie na tym aspekcie się skupiałem. Jeżeli materiał się Wam podobał, no to możecie zostawić pod spodem lajka czy subskrypcję, żeby Was kolejne filmy z tej serii czy z innych moich serii na kanale nie ominęły. Tak jak mówię, napiszcie w komentarzach, jeżeli uważacie, że coś mm, wymaga zmiany. Ewentualnie, jeżeli uważacie, że wyszło fajnie, to też napiszcie. Będę bardzo wdzięczny. No i żeby już nie przedłużać tego materiału, dzięki za wysłuchanie. Cześć!